Słuchajcie, no tak, no tak, no niestety, słuchajcie, pan prezydent został namaszczony, nie wiadomo, czy został wybrany, bo jakby wyników wyborów nie znamy, no i, i jest, ale tak jakby go nie było, to znaczy zacznijmy od tego, że coś tam robi, ale z takich najbardziej prezydenckich rzeczy, no to powołuje ciągle nowych doradców. Wczoraj mówił, postkomuna wraca, a dzisiaj zatrudnił towarzysza Andrzeja Zybertowicza, faceta, który na ostatnim zjeździe P Z P R mówił, nie wyprowadzajmy sztandaru, próbujmy ratować naszą partię. Pisał instrukcję, jak, jak, jak doradzał pierwszym sekretarzom partii, nie pamiętam, kto był wtedy pierwszym sekretarzem partii, Lech Kaczyński? Nie, on chyba nie był w partii, nie wiem, a w każdym razie ktoś bardzo, bardzo ważny i mądry. W każdym razie Nawrocki powołał trzynastu nowych doradców, to znaczy do tych, których już miał chyba pięciuset, do, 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 do parszywą trzynastkę. Jeszcze na czele tutaj pan Zybertowicz, Andrzej, chciałby się powiedzieć profesor, <laughs> ale jednak profesorem nie jest, no bo inni profesorowie, którzy powinni go nominować do tego, żeby powołał go prezydent, to jeszcze on był doradcą przecież u Dudy, doszli do wniosku, że jego jakby dorobek naukowy jest zbyt ubogi, żeby dać mu tytuł profesora. Duda się pieklił, ale nic to nie pomogło. Zybertowicz spuścił ogon po sobie, powiedział, przyjdą jeszcze dla mnie czasy, może nie będę profesora, profesorem, ale będę doradcą kolejnego prezydenta. No i jest doradcą prezydenta, tylko problem w tym, że nie mamy chyba prezydenta.